Witam wszystkich, zapraszamy wszystkich naszej szkoły, drugie liceum imienia księdza Twardowskiego, Jana Twardowskiego na to wychodzi.
Obecnie jesteśmy na Dniach Otwartych, zapraszamy wszystkich do naszej szkoły, jest bardzo fajnie, jest dużo ludzi i zachęcamy naprawdę.
Są bardzo dobre profile, są świetni nauczyciele, chcemy obalić mit, nasza szkoła nie jest aż tak trudna, ale oczywiście trzeba się uczyć, bo bez nauki to w życiu nic nie osiągniesz, kolego. Nauki czegokolwiek. A w naszej szkole się nauczysz miłości, przyjaźni oraz
Dobrej zabawy.
<laughs>
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, mamy nowy profil w ogóle lingwistyczny, poza tym jest duży wybór i zapraszamy.
Piękna pogoda, dzień otwarty, młodzież nas lubi, bo tłumnie do nas zawitała. Nasza młodzież bardzo zmotywowana i pięknie przygotowany. Dzień otwartej szkoły, jestem dumna.
Zapraszamy do drugiego liceum, bo są tu bardzo ciekawe zajęcia pozalekcyjne, na przykład grupa teatralna Talia!
W naszej szkole w ogóle mamy wiele ciekawych projektów, między innymi projekt pszczoły, którymi się zajm- tak, którym się zajmowaliśmy przez ostatni rok.
Polegał on na tym, że budowaliśmy ul, który następnie postawiliśmy w naszej szkole, żeby uczniowie mogli obserwować, jak pszczoły żyją na co dzień.
Pokazy chemiczne, kółko teatralne, mini przedsiębiorstwa, hiszpański, francuski, angielski języki, matematyczne pokazy, quizy. Też i poloniści się wykazują, jak robić dobrą notatkę na przykład z rysunkami, z pięknymi odniesieniami. Wszystko, co trzeba w szkole jest i działa.
It's just a very nice uh, occasion for us to get to know this school, and we have some very similarities to our school. So yes, I really like it very much.
Zapraszamy do drugiego L O! Najlepsza szkoła!